Piję kawę, jest cudownie, pocałunków lekka pianka, słodko pieści suche usta, moja panna filiżanka. Moja panna porcelana, cała w bieli delikatna, w środku diabeł i kochanka, z wierzchu anioł, żona i matka. Bez ciebie dzień straciłby smak, muzyka, rytm, urodę kwiat. Bez ciebie dzień, bez pary par, miłość bez róż, morze bez fal. Wrócę, siądę przy stoliku, z radia zagra nam piosenka, całą drżącą i gorącą, znów uniosę ją w swych rękach. Wie dokładnie, gdzie jej miejsce, gdy odstawiam ją na spodek. Czasem lekko zastykuje jakiś standard. Gdy odchodzę, bez ciebie dzień straciłby smak, muzyka, rytm, urodę kwiat. Bez ciebie dzień, bez pary baj, miłość bez róż, morze bez fal. Bez ciebie dzień straciłby smak, muzyka, rytm, urodę kwiat. Piję kawę, jest cudownie, świat zatrzymał się na chwilę, gdy ku tobie zbliżam usta, znowu w brzuchu mam motyle.
Ej, fajnie, że jesteś. No jak tam z twoim chłopakiem? Czasem dobrze, czasem gorzej, ale czy to taka miłość tyle zawsze? No, albo wiesz, taka miłość na zawsze, czy na całe życie, to raczej się rzadko zdarza. Z mojego doświadczenia, wiesz, wynika, że lepiej jest mniej kochać na początku niż wcale na końcu.